Witam serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu. Dzisiaj, zgodnie z moją wczorajszą zapowiedzią, jeżeli nie widziałeś tego materiału, to na pewno warto się z nim zapoznać, gdzie omawiam ostatnie spadki na Bitcoinie i na całym szerokim rynku kryptowalut. I tak jak mówiłem na tym nagraniu, zupdate'uję sytuację na Ethereum, co właśnie w tym nagraniu będę robił. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, zapraszam do pozostania, kliknięcia dzwoneczka, subskrypcji, tak aby YouTube informował Cię o każdym kolejnym nowym nagraniu, a jak masz jakieś przemyślenia odnośnie Ethereum w najbliższych dniach i tygodniach, czy też miesiącach, to daj znać w sekcji komentarzy i podziel się swoim zdaniem na ten temat. Robiłem już kilka materiałów o Ethereum w ostatnim czasie, bo wiemy, że wielkimi krokami zbliża się Shanghai. I to będzie potężne wydarzenie dla Ethereum i zobaczymy, jak wpłynie na kurs Ethereum i nie tylko. I zanim przejdziesz dalej, pamiętaj, aby wrzucić łapę w górę, pozostawić po sobie ślad w komentarzu. Może być na przykład hashtag ETH, tak żeby algorytm YouTube'a nie zagrzebał w czeluściach internetu tego nagrania. Rozpocznijmy tradycyjnie od spojrzenia na indeks strachu i chciwości, który powolutku zaczyna nam się osuwać w dół. Cały czas utrzymuje poziom neutralny, a na dziś wynik to 47. Jeżeli chodzi o zachowanie topowej dziesiątki, Bitcoin delikatnie odbija o 3 dziesiątki, sztuka kosztuje 22 444 dolary. Ethereum odbija o 12 setnych, 1571 dolarów kosztuje jedna sztuka. W topowej dziesiątce Hex traci 2,9 i jak widzimy raczej kosmetyczne zmiany. Z drugiej strony najmocniej dzisiaj odbija CFX, rośnie o 9,5%, AGIX 7,42, Synthetix Network 6,30, a największe spadki notuje EOS 4,5%, BGB 3,67 czy STX 3,13. Przypominam przy okazji, że podstawowe giełdy krypto umieszczam na głównym kaflu kanału w tym miejscu, dostęp do Bybita, OKX czy też Kangi, czy możliwości zakupu swoich pierwszych krypto za złotówki. A teraz przechodzimy już do informacji, którą znalazłem odnośnie Ethereum. I popatrzmy, Ethereum w oczywistym zakresie akumulacji wszechczasów. Przygotowujesz się na 5000 dolarów? No zobaczymy, czy rzeczywiście kiedyś doczekamy się takiej konkretnej wartości za jedno Ethereum. Ethereum znajduje się w oczywistym zakresie akumulacji wszechczasów, zauważa ten analityk kryptograficzny w poście na Twitterze z 3 marca. Analityk kryptowalut Moon ma spore grono obserwujących, bo z tego co pamiętam ponad 200 tysięcy na Twitterze. No i zobaczymy, czy doczekamy się rzeczywiście aż takiego potężnego wystrzału do 5000 dolarów bądź wyżej za jedną sztukę Ethereum. Zresztą możesz dać znać w komentarzu, czy spodziewasz się właśnie takiego kursu, jak już będziemy mieć do czynienia z szaloną hossą, czy też nie. Ale pamiętajmy również o zagrożeniach, bo na rynku krypto nic nie jest pewne. Co stworzy lub zniszczy Ethereum?
Mimo to handlowcy i inwestorzy powinni postępować ostrożnie. Kilka fundamentalnych czynników, jak pokazują wydarzenia z 2022 roku, może mieć wpływ na rynki kryptograficzne, w tym Ethereum. Na przykład, pomimo spadku inflacji, Rezerwa Federalna Stanów Zjednoczonych stwierdziła, że jako narzędzie może podnieść stopy procentowe. Poza tym gospodarka pozostaje słaba przy stosunkowo słabych warunkach pracy, czyli czynnikach, które bank centralny może wziąć pod uwagę, a przypominam, że w tym tygodniu czekają nas dwa wystąpienia prezesa Fedu oraz oczywiście dane z amerykańskiego rynku pracy. Z bardziej pozytywnych stron byki Ethereum cytują wskaźnik spalania. Do tej pory miliardy Ethereum zostały wycofane. W ciągu miesięcy inflacja ETH może spaść jeszcze bardziej, powodując deflację tokenu. No, zobaczymy, czy tak rzeczywiście będzie i Ethereum będzie deflacyjne. To na pewno pozytywnie wpłynie również na kurs Ethereum w przyszłości. A teraz już przejdźmy sobie do tego, żeby zerknąć przede wszystkim na interwał tygodniowy, który już na pewno doskonale wiesz, i zerknijmy, co tutaj ciekawego się dzieje. Pamiętaj, że w tym nagraniu dzielę się swoją prywatną opinią. Nie są to żadne porady, tak więc sam możesz się podzielić swoją opinią w sekcji komentarzy. Jeżeli chodzi o to, co tutaj obserwujemy w tym interwale tygodniowym, to przede wszystkim raczej nie jesteśmy zaskoczeni, bo konsola cały czas tutaj przepięknie trwa. Jesteśmy również w kleszczach pomiędzy dwoma średnimi, czyli od spodu mamy dwusetkę, powyżej mamy 50, czyli widzimy, że tutaj te kleszcze również w dosyć ciekawy sposób się układają i też nam pokazują, jak porusza się ten obszar range'owy. Ostatnie turbulencje na rynku również uderzyły w Ethereum i to zaraz zobaczymy na interwale dziennym. Zbliżający się Shanghai również może wywołać bardzo ciekawe zawirowania na Ethereum. Zobaczymy tylko, w którym kierunku. Czy rzeczywiście pozwoli na przykład rozjechać ten opór, który znajduje się na górnym ograniczeniu tego range'a i wtedy uskrzydlimy się w celu retestu uderzenia w połówkę pomiędzy główną strefą i ten wymarzony pułap przez wszystkich pewnie, czyli te bardzo psychologiczne 2000 dolarów, czy też nie i będzie scenariusz zupełnie odwrotny i w końcu doczekamy się przełamania tego kluczowego poziomu wsparcia na 1500 dolarów, bo o to toczy się gra jak dla mnie cały czas w tym najbliższym terminie. Jeżeli to 1500 by było załamane, to dopiero wtedy dostaniemy szansę zobaczenia Ethereum na niższych poziomach cenowych, bo stosunkowo Ethereum i tak, i tak jest utrzymywane wysoko w porównaniu do pozostałych oczywiście krypto, które zaliczyły przepotężne spadki. I popatrzmy sobie na interwał dzienny, jak to wygląda z tej perspektywy dniówki. I jak widzimy, również Ethereum dostąpiło ostatnio dosyć konkretnego zjazdu. Nawet od tego szczytu, jak sobie zmierzymy, to był spadek prawie 8%. No i w tym momencie mamy moment decyzyjny i moment zatrzymania. Widzimy, że już tutaj jesteśmy na istotnym poziomie wsparcia w okolicach niecałych 1500 dolarów, bo to będzie oczywiście najważniejszy poziom. I tutaj ten moment będzie dla nas takim punktem bardzo istotnego pokazania, czy Ethereum jest słabe, czyli oczywiście będziemy kontrolować fazę wyprzedaży i uderzymy potem w tego boksika i to 1500 zostanie rozjechane, czy jednak będą szukali oddechu, czyli ruchu powrotnego w celu retestu połówki tego wcześniejszego range'a i nawet próby po raz kolejny dojechania w okolice 1670, co dałoby nam nawet ciekawe odbicie od obecnego momentu. To by było na spocie ponad 5%, czy też nawet więcej do poprzednich stref oporu, czyli zakresu 1700 dolarów za sztukę i to też by był dosyć ciekawy pułap, no bo tutaj już mamy wzrost prawie 8,5% na spocie, czyli dosyć ciekawe rozpiętości, dosyć ciekawa stopa zwrotu, jeżeli ktoś lubi rozgrywać range'owo rynek. Dodatkowo pamiętajmy, że nie wiemy, co wydarzy się na rynku choćby za chwilę, tak więc każdy scenariusz trafi do kosza, jeżeli na rynek napłyną niespodziewane newsy, a dużo się dzieje, SEC nie poprzestaje w swoich działaniach, tak więc presja na rynek krypto w Stanach Zjednoczonych jest wywierana dosyć mocna. Silvergate również zrobiło robotę i omawiam to dosyć dokładnie właśnie w tym nagraniu, tak więc jeżeli ta tematyka Cię interesuje, to tutaj Cię właśnie zapraszam i tam zapoznasz się z wszelkimi szczegółami. Tak więc presja w ogóle na rynek krypto cały na pewno będzie dosyć duża w najbliższym czasie, no ale powolutku, powolutku wiemy, że będziemy wkraczać w cykl, aż w końcu doczekamy się po raz kolejny pewnie jakiejś szalonej hossy. Tak więc gdy kurz opadnie, myślę, że wszyscy ci, którzy interesują się tym rynkiem i wyczekają odpowiedni moment, na pewno będą mogli coś ciekawego z tego rynku dla siebie wyciągnąć. Pozdrawiam serdecznie, daj znać, co Ty sądzisz o Ethereum i najbliższej przyszłości właśnie dla tej kryptowaluty. Czy spodziewasz się, że Shanghai uderzy w Ethereum raczej prospadkowo, a może jednak będziemy widzieć spektakularne wzrosty? I pamiętaj oczywiście, aby pozostawić w komentarzu po sobie ślad, czyli na przykład hashtag ETH. Pozdrawiam, udanego dnia, hej.